Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj zdrapiemy sobie dwie zdrapeczki Mega Linie. Każda dwadzieścia złotych, także inwestycja w odcinek czterdzieści złotych. Jedne megalinie są z Władysławowa, drugie z Jastrzębiej Góry. Obie podawane mi przez sprzedawców i obie z numerem trzynastym. Także zobaczymy, czy jest to jakiś szczęśliwy może zbieg okoliczności, czy coś będzie. Bierzemy się do drapania. Zostawiajcie łapeczki w górze, subskrybujcie kanał, aby być ze mną na bieżąco. I zacznijcie oglądać, bo jak nie, to się pożegnamy. <laughs> Jak te wyświetlenia nie zaczną rosnąć, no to zrobimy bye bye. Lecimy. Lecimy na Szczecin, zobaczymy, czy coś wydrapiemy. Mamy diament. Nie dość, że wyświetlenia tragiczne, to jeszcze większość przewija. Jak i po co? Po co ma się człowiek produkować? Także zastanówcie się nad sobą. <laughs> Oczywiście nie wszyscy, bo są tacy, co oglądają od A do Z, ale to można na palcach jednej ręki policzyć. Także wzywam Was do poprawy. <clears throat> Przepraszam. Rower. Nic nie nadrapywałam, bo mi to w miarę szybko idzie. Nie potrzebuję pół godziny na miks za dwadzieścia złotych. Wisienki. O, jeszcze rower pominięty, bo ja ślepa jestem. Kolejny symbol. Tęcza. O, to daliby kokosa i by była wygrana. Mam nadzieję, że coś będzie. Mamy popcorn. Gdzieś jest popcorn? Nie widzę. Albo ślepa jestem. Auto. Auto jest. Tu jest auto. I to chyba tyle. Szaleństwo. Motyl.
Nie widzę motyla, no tragedia. Flaming. Flaminga chyba gdzieś widziałam. Tak, tu jest jeden. Flaming, flaming. I tu mamy flaminga. Kolejny symbol, aparat, którego nie ma. Lody. No naprawdę ubogo, ubogo te symbole, nic nie ma. Pierścionek, pierścionek widziałam. Gwiazda, czy gdzieś jest gwiazda? Są gwiazdeczki. Ok. Kolejny symbol jest to łódź. Czy gdzieś jest łódź? Nie widzę. Zegar, zegar widzę, to daliby podkowę. To chyba tyle na bogato. Dzwon. Dzwon chyba gdzieś był. Tak, tu jest dzwon. Aż jeden. Szaleństwo. Biedronka. No to raczej tego kokosa nie dadzą, bo by były dwie linie. Ananas. Chociaż za marzenia nie karają. No, z podkową też może być krucho, bo by robiła już drugą linię. Cytryna. Jest cytryna tu. Tutaj, tutaj. Okej. Piłka. Czy gdzieś jest piłka? Nie widzę. Winogrono. Kolejny symbol jest to serce. Serce widziałam. I tu jest jeszcze serce. Żółw. Żółwia też gdzieś widziałam. Aż jeden, ale jest. Naszyjnior. Mamy linię. Super. Ciekawe tylko, ile pod tą linią będzie. No, ale najważniejsze, że coś jest, że nie będzie zera. Połowę już na pewno mamy. Prezent. Prezent jest tutaj. <clears throat> Kurde, męczy mnie ta chrypa. I tutaj przedostatni symbol jest to pióro. Trochę piórami sypnęli. I ostatni symbol jest to sakwa. Ale tu sakwa nam chyba nic już nie dokłada.
Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an Adjective, I got a vendetta against
Dokładnie. Sprawdź sobie najpierw bonus. Jest perła, a pod linią co my mamy? Cztery dychy. No to już odcinek na zero. Kontrolne powinny być D, tak jest. <clears throat> A się szczęśliwa trzynastka się spisała jedna. Już cały odcinek jest za free. Bierzemy drugą trzynasteczkę, tylko łyczek kawy. Już mąż zaciera ręce. <laughs> No, dobra. Lecimy z drugą trzynastką. Jest podkowa, ale jej nie widzę, także się nie przesuwam. Naszyjnior. Może nagrywam, jest taki upał, że się zaraz rozpłynę. Sakwa jest na samym dole. Też ubogo z symbolami, no ale tamta dała, to i może ta da. Będziemy na plus. Popcorn. Ale w razie nic nie da, no to i tak wynik jest super. Aparat nie ma, no co jest? Diament. Okej. Dzwon. Okej. Kolejny symbol, słońce. Następny arbuzik. Czy gdzieś jest arbuzik? Jest. Tu jest arbuz. Aż jeden. Kolejny symbol, rower. Jest, jest. Chciałam powiedzieć, że nie ma, ale jest. Flaming. Czy gdzieś jest flaming? Tu mamy flaminga. Tu. I tu są flamingi. Jeden i drugi. Kolejny symbol, biedronka. Ale nie widzę. Liść. Czy gdzieś jest liść? Boże, już ślepa jestem totalnie. Liść. I to chyba tyle. Nie, jeszcze tu jest liść. Ok. Serducho. Ale nie ma. Bierzemy tą mańkę. Mamy prezent. Chyba gdzieś był. Tu mamy prezent. Tu są dwa prezenty. No, trochę sypnęli tymi prezentami. To jeszcze lotto niech sypnie prezenty, będzie git. Winogrono. Nie widzę. Motyl. Tu jest motyl, to daliby kości. Ok. Gwiazda. Tu jest gwiazda. Tutaj mamy gwiazdę.
Ok. Kolejny symbol jest to klucz. I to wsio. Żółw. Jest żółw jeden. A rower był, był. Zobaczcie, już pomijam. Żółwia mamy tutaj, tu i tu. Kolejny symbol są to lody. Lody mamy tutaj. Tu są lody. O, liść ominięty. Ślepota. Ok. Kolejny symbol jest to łódź. Ok. Następny symbol cytryna. Oj, coś czuję, że w tej już nic nie będzie. No ale i tak nie jest źle. Ok. Następny symbol jest to auto. Auto gdzieś widziałam, czy nie? Tak, jest tutaj jedno. Kolejny symbol są to klapunie. Tu są klapunie, tutaj. Tu mamy, tu i tu. Kolejny symbol jest to piłka. Tu mamy piłkę, tutaj i tu. Przedostatni są to wiśnie, ale to nam tutaj nic nie robi. Chyba niestety mamy pustaka. I ostatni symbol jest to korona. Tu jest korona. Patrzcie, mamy linię. Rzutem na taśmę jest też linia. Jesteśmy dzisiaj na plusie. Ja cię sunę. No to sprawdzamy. dwadzieścia złotych. No ale super, dwie zdrapki wygrane. Już się zamachnęłam bez bonusu, ale B to jest dwadzieścia, w bonusie lustro. No świetnie, jesteśmy na plusie. W sensie ja jestem na plusie. <laughs> Także na wydane czterdzieści złotych. Dwie mega linie z numerem trzynastym. W całości zdrapane w jedenaście minut. Tak się drapie. <laughs> Mamy w jednej trzynastce cztery dychy, w drugiej dwadzieścia, czyli dwadzieścia złotych na plusie. Pamiętajcie, co mówiłam o tym oglądaniu. Fajnie będzie, jak będziecie oglądać, nie przewijać, bo już odechciewa mi się, powiem wam, nagrywania dla siebie samej i dla paru osób. Żegnam się z wami, życzę wam miłego dnia, dużo zdrowia, do usłyszenia. Pa, pa, pa.